Kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei.
Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie, walorki! Pewnie bardzo się stęskniliście za kropelkami nadziei, bo przez dwa kolejne dni ich nie było. Tych, którzy szukali, a nie znaleźli, uspokajam. Wprawdzie zapowiadałem, że mogą nastąpić pewne zmiany w harmonogramie, a nawet sądziłem, że będzie to jeszcze bardziej dotkliwe, ale na szczęście w tygodniu udało się wszystko utrzymać w ryzach. Przy tej okazji chcę Wam też gorąco podziękować za wszystkie gesty życzliwości, które popłynęły w moją stronę z okazji moich urodzin. Jeszcze nie zdążyłem przejrzeć wszystkich komentarzy, ale te, które widziałem, są bardzo walorkowe, ciepłe, pełne dobroci i życzliwości. Bardzo Wam za to dziękuję. A teraz wracamy do naszych kropelek. Dzisiaj mocny temat. Trzeba by chyba nie mieć serca, by to człowieka nie poruszyło. Może czasami zadajemy sobie pytanie, czy świętość to spokój, cisza i dobre maniery? Nie, to coś więcej. To często walka, upadki, powstawanie, przekraczanie siebie. Walka, odwaga, przełamywanie własnych słabości. Każdy święty ma swoją historię, która przypomina, że świętość nie jest dla grzecznych i idealnych, ale dla tych, którzy nie boją się podejmować wyzwań. My także idziemy taką drogą i nie chodzi o to, by kogoś naśladować i dopasowywać swoje życie do niego jak przez kalkę. Chodzi o to, by znaleźć własną ścieżkę, swój unikalny sposób dotarcia do celu. Jak wspominaliśmy, Bóg nie tworzy kopii, lecz oryginały. Święci, których przykłady tak często przywołujemy, są dla nas inspiracją nie po to, byśmy kopiowali ich życie, ale byśmy uczyli się od nich tego, co najważniejsze. Byśmy traktowali poważnie to, co naprawdę się liczy. Nie udawali, że jesteśmy nieśmiertelni, nie żyli tak, jakby celem naszego istnienia była tylko dobra zabawa i wygodne płynięcie z prądem.
A dziś poznamy niezwykłą historię siedmiu ludzi, którzy w swoim czasie również nie poszli z prądem, ale za głosem Matki Bożej. A skoro o Maryi mowa, czy może być coś bardziej poruszającego niż płacząca matka? Historia zna wiele przypadków, gdy wizerunki Maryi zalewały się łzami. To nie jest zwykłe zjawisko. Matka płacze nad swoimi dziećmi wtedy, gdy widzi ich nieunikniony upadek. Kiedy ostrzega, ale nikt jej nie słucha. Kiedy serca ludzi stają się zimne i nieczułe. Dzisiaj przyjrzymy się takim niezwykłym wydarzeniom, bo może to właśnie znak dla nas? Święci siedmiu założycieli zakonu Serwitów Najświętszej Maryi Panny. W trzynastym wieku, w czasach głębokich podziałów i konfliktów we Florencji, siedmiu zamożnych kupców postanowiło radykalnie zmienić swoje życie. Nie będę sobie łamał języka na ich nazwiskach, bo ostatecznie to bez większego znaczenia dla nas, ale wspomnimy o tym, co ważne. Po kolei. piętnastego sierpnia tysiąc dwieście trzydziestego trzeciego roku podczas wspólnej modlitwy doświadczyli objawienia Matki Bożej, która ukazała im się w żałobie i łzach, wyrażając smutek z powodu podziałów w mieście. Zwróćcie uwagę na fakt, że Maryja była zapłakana, bo jeszcze do tego powrócimy. W każdym razie to wydarzenie wywarło na kupcach tak wielkie wrażenie, że skłoniło do porzucenia dotychczasowego życia, rozdania majątku ubogim i udania się na górę Monte Senario niedaleko Florencji. Tam, w ubóstwie i pokucie, poświęcili się modlitwie oraz rozważaniu męki Chrystusa i boleści Maryi. W ten właśnie sposób powstał zakon sług Najświętszej Maryi Panny, znany jako Serwici, zatwierdzony oficjalnie przez papieża Benedykta jedenastego w tysiąc trzysta czwartym roku. Ich duchowość koncentruje się na naśladowaniu cnót Maryi i niesieniu pocieszenia cierpiącym. Właśnie dzień siedemnastego lutego jest obchodzony jako wspomnienie tych siedmiu założycieli.
Łzy Maryi. Ostrzeżenie czy wezwanie? Historia Kościoła zna wiele przypadków płaczących wizerunków Matki Bożej. Niektóre z nich zostały uznane za autentyczne, inne pozostają tajemnicą. Czy to znak? Czy Maryja chce nam coś powiedzieć? Chciałbym zwrócić waszą uwagę na to, że takie cudowne wydarzenia to nie tylko sprawa historii sprzed wielu wieków, przez co ostatecznie możemy powątpiewać, czy tak oby rzeczywiście było. Spójrzmy zatem na inne przykłady. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, trzynastego grudnia. Bazylika Archikatedralna Świętego Stanisława Kostki w Łodzi. Wierni zauważyli wilgotną kroplę pod prawym okiem Matki Bożej na obrazie Jasnogórskiej Pani. Świadkowie twierdzili, że po dotknięciu obrazu wyczuwali wilgoć. Zjawisko to wywołało ogromne poruszenie wśród wiernych, którzy zaczęli gromadzić się na modlitwie. Łódzka kuria początkowo nie wydała oficjalnego stanowiska, a arcybiskup Grzegorz Ryś unikał komentarzy. Później pewnie to się również nie zmieniło, ale mogłem też coś przegapić. Wielu duchownych widzi w tym jednak znak cudownego ostrzeżenia i wezwania do nawrócenia. Być może można by to jeszcze jakoś wytłumaczyć, ale nie jest to jedyny przypadek, który miał miejsce w Polsce. Nieco wcześniej, pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, w sanktuarium w Żabiej Woli koło Lublina także doszło do niezwykłego wydarzenia. Na obrazie Matki Boskiej pojawiły się krwawe łzy. Świadkami były dwie modlące się kobiety, a także kościelny i proboszcz, ksiądz kanonik Tadeusz Pawlas. Po tym wydarzeniu wizerunek Maryi stał się obiektem szczególnej czci, a sanktuarium odwiedzają pielgrzymi z całej Polski, a także z zagranicy. Zacząłem od Polski, bo większość z nas tutaj żyje, a jeśli nawet mieszka gdzieś indziej, to i tak zapewne Polska jest dla nich ważna. Ale warto wiedzieć, że podobne zjawiska miały miejsce także w innych częściach świata. Wymienię niektóre z nich. La Salette we Francji, rok tysiąc osiemset czterdziesty szósty. Maryja objawiła się pastuszkom, płacząc i wzywając do pokuty. To wydarzenie Kościół uznał za autentyczne.
Dalej Akita w Japonii. Lata tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty jeden. Figura Matki Bożej płakała sto jeden razy i wydzielała pachnące oleje. Kościół uznał te wydarzenia za nadprzyrodzone. Civitavecchia we Włoszech, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Figura Matki Bożej zaczęła płakać krwią. Badania potwierdziły, że to ludzka krew, co wywołało liczne kontrowersje. Maria Pox, Węgry, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty szósty. Ikona Matki Bożej płakała mirrą przez dwa tygodnie. Wiele osób doświadczyło wówczas cudownych uzdrowień. Hobbs, Nowy Meksyk, Stany Zjednoczone, rok dwa tysiące osiemnasty. Figura Matki Bożej płakała substancją przypominającą oliwę z oliwek zmieszaną z olejkiem różanym. To tylko kilka przykładów. Takich znaków jest znacznie więcej. Zadałem sobie pytanie, jak to rozumieć? Każda matka płacze, gdy widzi nieunikniony upadek swoich ukochanych dzieci, ale także wtedy, gdy jej prośby są lekceważone. Czyż nie dzieje się tak również dziś? Świat pogrąża się w coraz większym chaosie, pełnym nienawiści, przemocy i lekceważenia tego, co święte. Atakowane są fundamentalne wartości: życie ludzkie, niewinność dzieci, prawda o człowieku i o rodzinie. Krzyże, figury Maryi, a nawet duchowni stają się celem ataków, jakby świat chciał wyrzucić Boga ze swojej historii. Maryja widzi, co czeka ludzkość, jeśli się nie nawróci. Może dlatego płacze. Jej łzy są symbolem, często ostatnim, gdy inne znaki pozostają niezauważone. Ale czy my te łzy dostrzegamy? Nie możemy mieć pretensji do tych, którzy nie otrzymali łaski wiary, ale czy nas, wierzących, to obchodzi? Czy odczuwamy współczucie dla cierpiącego serca Maryi? Czy te znaki poruszają nas do głębszego nawrócenia? Nie pozwólmy, aby łzy Matki pozostały niezauważone. To wezwanie do działania, do zmiany swojego życia, do modlitwy, do obrony tego, co święte. Czy odpowiemy na ten apel?
Przesłanie na dziś. Odpowiedz na wezwanie Matki. Zarówno historia siedmiu założycieli Serwitów, jak i współczesne wydarzenia, takie jak ostatnio płaczący obraz w Łodzi, niosą ze sobą ważne przesłanie. Maryja jako matka pełna miłości nieustannie wzywa swoje dzieci do nawrócenia, pokuty, jedności. Jej objawienia i znaki są przypomnieniem o potrzebie modlitwy, refleksji nad własnym życiem oraz troski o bliźnich. W obliczu takich znaków warto zadać sobie pytania. Czy moje życie jest zgodne z nauką Chrystusa? Czy dążę do pojednania z Bogiem i ludźmi? Jak mogę odpowiedzieć na wezwanie do nawrócenia w mojej codzienności? Niech przykład świętych założycieli Serwitów oraz współczesne znaki będą dla nas zachętą do pogłębienia naszej wiary i zaufania Bożej Opatrzności. Pamiętajmy, że Maryja, jako nasza matka, pragnie prowadzić nas do swojego Syna i wskazuje drogę do prawdziwego pokoju serca. Z Maryją pod krzyżem. Jak odpowiedzieć na jej wezwanie? Święci założyciele Serwitów nauczyli się jednego. Jeśli Maryja płacze, to nie po to, byśmy tylko patrzyli, ale byśmy coś zmienili. Ich odpowiedzią na widzenie Matki Bożej w żałobie było porzucenie wygodnego życia i oddanie się modlitwie, pokucie oraz pomocy innym. Dziś my również możemy zobaczyć płaczącą Maryję w historii, w znakach, w codzienności. Możemy usłyszeć jej wezwanie w sumieniu, w Ewangelii, w sercach tych, którzy cierpią. Ale co z tym zrobimy? Jak dziś odpowiedzieć na płacz Maryi? Zrób rachunek sumienia. Czy są w twoim życiu rzeczy, które sprawiają jej smutek? Co możesz zmienić? Pomóż komuś, kto cierpi. Może ktoś w twoim otoczeniu potrzebuje wsparcia, modlitwy, rozmowy?
Znajdź czas na modlitwę. Maryja prowadzi do Jezusa. Czy dajesz jej szansę, by to robiła? Tak wiele razy powtarzała: odmawiajcie różaniec. Czy ta jej prośba nie przechodzi obojętnie koło naszych uszu? Maryja nie przychodzi do tych, którzy są doskonali. Przychodzi do tych, którzy potrzebują łaski. Jeśli czujesz, że twoje serce nie jest jeszcze gotowe, to dobry znak, bo to znaczy, że masz jeszcze drogę do przejścia, a ona chce iść razem z tobą. Przesłanie na dziś. Ból, który prowadzi do nadziei. Łzy Maryi nie są łzami beznadziei. Są łzami matki, która chce ocalić swoje dzieci. Tak było i w trzynastym wieku, gdy ukazała się Serwitom. Tak jest i dziś. Zadanie na dziś. Napisz krótką modlitwę do Maryi. Może to być spontaniczna prośba, podziękowanie, a może zwykłe Matko, prowadź mnie. Jeśli uznasz to za stosowne, możesz to wpisać także w komentarzu pod tym filmem, albo pozostawić dla siebie i Maryi. Inny pomysł. Przeczytaj fragment Ewangelii o Maryi pod krzyżem. Można to odnaleźć w dziewiętnastym rozdziale Ewangelii według świętego Jana, a następnie pomyśl, co Maryja mówi ci dziś o jej miłości. A może zrobisz coś dobrego dla drugiej osoby. To może być drobny gest, ale zrobiony z serca. I jeszcze trzy cytaty dla was na dzisiejszą drogę. Pierwszy Jana Pawła drugiego z encykliki Dives in Misericordia. W żadnym czasie, w żadnym okresie dziejów, a zwłaszcza w okresie tak przełomowym jak nasz, Kościół nie może zapomnieć o modlitwie, która jest wołaniem o miłosierdzie Boga wobec wielorakiego zła, jakie ciąży nad ludzkością i jakie jej zagraża.
Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. Maryja widziała całe to zło, wszystkie te rany w duszach, tak jak my widzimy zło i rany ciał. Jej pełnia łaski dała jej ogromną zdolność cierpienia z powodu największego zła, jakim jest grzech. Papież Pius dwunasty w encyklice Mystici Corporis Christi. U stóp krzyża cierpi w milczeniu Maryja, włączona w szczególny sposób w cierpienia Syna, ustanowiona Matką ludzkości, gotowa orędować za każdym człowiekiem, aby mógł dostąpić zbawienia. Maryja płacze. To mocny obraz. Ale najważniejsze jest pytanie, co my z tym zrobimy? Siedmiu założycieli Serwitów odpowiedziało na jej łzy całkowitym oddaniem się Bogu. My nie musimy od razu rzucać wszystkiego i uciekać do pustelni, ale także możemy zrobić coś konkretnego, by ulżyć jej cierpieniu. Może bardziej uważnie słuchać ludzi wokół nas? Może dostrzegać, co w naszym życiu wymaga zmiany? Może po prostu znaleźć czas na chwilę ciszy i modlitwy. Łzy Matki Bożej to nie znak porażki, ale wezwanie do działania, do większej miłości, większego zawierzenia i większej odwagi w wierze. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jutro spotkamy się ponownie i porozmawiamy o niezwykłej świętej Konstancji oraz błogosławionym Fra Angelico, patronem artystów. Jak piękno prowadzi do Boga? O tym już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i szczęść Boże na ten dzień. Zaproszenie do radości.
Z Ewangelii według świętego Jana. Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Praca nad sobą to duchowe bogacenie się i rozwijanie talentów otrzymanych od Boga. Przez nią rozwijamy się jako ludzie, ale także jako przybrane dzieci Boże. Bóg stworzył bowiem człowieka jakby niewykończonym. W każdym istnieją wielkie możliwości doskonalenia się. Przez to stajemy się tym, kim mieliśmy być w planach Bożych. Kształtując siebie na wzór Jezusa Chrystusa, upodabniamy się do naszego Ojca, który jest w niebie. Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. A wtedy ludzie będą chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Doskonałość sprowadza się przede wszystkim do rozwoju miłości. Miłość jest więzią doskonałości. A tam, gdzie jest miłość, tam będzie również radość.